Znalazłam stare bańki. No, takie, słuchajcie, to jeszcze za czasów moich dziadków. Yy, dzisiaj miałam takiego pacjenta. Uwielbiam to, jak ludzie za, od początku mi zaznaczają, że dobrze się odżywiają, natomiast y, pojawiają się problemy z zatokami bardzo częste, albo polipy w nosie. Y, to jest efekt zaburzonej mikrobioty, tak, flory bakteryjnej. Więc jak jest zaburzony mikrobiom, czyli nasze jelita otwierają się między innymi na zatoki. To kwestia przebiegu meridianów i tak dalej. Jak zasysamy ten brud, syf, śluz, to po prostu to idzie do góry. Więc nawracające infekcje górnych dróg oddechowych, problemy z zatokami, jakieś smarki i tego typu rzeczy, to jest, słuchajcie, jelita. I ja nie wiem, kiedy się zmieni świadomość, ale yy, kanapki na śniadanie i kanapki na kolację ze zmienionym genetycznie zmienioną pszenicą, która jest zbierana, suszona środkami pestycydowymi, żeby nie musiała leżakować i schnąć, to znaczy ta pszenica, to ziarno, to nie jest dobre jedzenie. I kotlet schabowy albo ziemniakami surówka, e, sucha, po prostu suche jedzenie, to nie jest dobre jedzenie. Umówmy się, kanapki nie są dobrym jedzeniem. I o ile raz nie zawsze, to absolutnie odwyknijmy od tego, że jak dorzucisz tam pomidor, to jest dobre jedzenie. To nie jest zdrowe i dobre jedzenie.